Orędzie 25 marca 2025 roku, Medjugorje dla Marii Pawlowicz-Lunetti. Drogie dzieci, w tym czasie łaski, kiedy jesteście wezwani do nawrócenia, zachęcam was, dziadki, ofiarujcie mi wasze modlitwy, dopełnienia i łzy w intencji nawrócenia serc, które są daleko od serca mego Syna Jezusa. Dziadki, módlcie się ze mną, bo bez Boga nie macie przyszłości ani życia wiecznego. Kocham was, ale bez was nie mogę wam pomóc. Dlatego powiedzcie Bogu tak, dziękuję wam, że odpowiedzieliście na moje wezwanie za aprobatą Kościoła. Ja dodam, abyście wspierali kanał, lajkujcie, subskrybujcie, też udostępniajcie te orędzia. Do usłyszenia. Mirjana Soldo, 18 marca, objawienie Matki Bożej, Medjugorje. Tysiące pielgrzymów, które przyjechały do Medjugorje, modliły się wiele godzin pod niebieskim krzyżem. Mirjana zaś miała objawienie o 13:30 i trwało ono do 13:35. Mirjana Dragicewicz-Soldo miała codzienne objawienie od 24 czerwca 1981 roku do 25 grudnia 1982 roku. Tak wygląda teren przed domem Mirjany, jednej z widzących, która 18 marca ma widzenie w Medjugorje. Wszyscy czekają i modlą się na objawienie Mirjany i przesłanie dla całego świata. Co roku tłumy pielgrzymów zjeżdżają na 18 marca. W tym roku pogoda dopisała.
Wszyscy czekają, aż Mirjana przekaże swoje orędzie. Orędzie Mirjany miało być o godzinie 13:30 do godziny 14:00. Wszystko to odbywa się w domu Mirjany, dlatego też jedna grupa pielgrzymów jest w domu Mirjany. Oczywiście nie wszyscy się zmieścili, więc są przed domem Mirjany, a pozostali jeszcze pielgrzymi, którzy też chcieli uczestniczyć w objawieniach, modlą się pod niebieskim krzyżem. Tak wygląda plan dzisiejszego dnia, jeżeli chodzi o objawienie Mirjany. Wszyscy tutaj wyczekują na informacje o orędziu przekazanym Mirjanie. Tłumy także zgromadziły się na wzgórzu, na Niebieskim Krzyżu, pod wzgórze Podbrdo. Tam, gdzie zaczęły się pierwsze objawienia medjugorskie w 1981 roku. Wszyscy z niecierpliwością czekają, ponieważ sytuacja na świecie jest bardzo niebezpieczna. Zagrożenie ze strony Rosji dla wszystkich krajów, regionów, także i dla Medjugorje, tam z tamtej strony dla Rosja wspiera tam Serbów. Możliwy jest rozpad Bośni. Sytuacja nabiera bardzo dużego tempa, jest bardzo dynamiczna i świat zmienia się na naszych oczach. Dlatego to przesłanie widzącej Mirjany będzie szczególnie ważne. Te czasy, począwszy od pandemii, poprzez wojnę właśnie i czas teraz obecny, wojny na Ukrainie, jest czasem bardzo, bardzo dynamicznie, który się bardzo szybko zmienia. Mirjana miała swoje objawienia do 1982 roku. Do 25 grudnia. Mirjana urodziła się w 1965 roku. Kiedy 25 grudnia 1982 roku skończyły jej się codzienne objawienia, Matka Boża <clears throat> obiecała jej, iż będzie przychodzić do niej do końca życia raz w roku 18 marca. Ten dzień jest dniem jej urodzin, Mirjany, lecz Matka Boża Mirjana tak samo mówi, że Matka Boża nie przychodzi dla niej dlatego, że ona ma urodziny.
To nigdy Matka Boża nie złożyła jej wszystkiego najlepszego w dniu 18 marca. 18 marzec to jest dzień objawień Matki Bożej dla Mirjany, tak mówi widząca Mirjana. Od 2 sierpnia 1987 roku każdego drugiego dnia miesiąca słyszy w swoim sercu głos Matki Bożej, a niekiedy ją widzi. Wspólnie modlą się za niewierzących, za osoby nieznające miłości Bożej. Mieszka ona z mężem i dwiema córkami w Medjugorje. Mirjana miała widzenie drugiego dnia miesiąca i one skończyły się niedawno. Wszyscy byli zaskoczeni. Dlaczego? Ale tak zdecydowała Mirjana. Mirjana Soldo, orędzie 18 marca 2025 roku. Drogie dzieci, z matczyną miłością proszę was, dajcie mi swoje złożone do modlitwy ręce, dajcie mi swoje serca oczyszczone na spowiedzi i ja poprowadzę was do swojego Syna, ponieważ, drogie dzieci, tylko mój Syn może swoją światłością rozświetlić ciemność. Tylko On może swoim słowem odsunąć cierpienie. Dlatego nie bójcie się pójść ze mną, bo ja prowadzę was do mego Syna, do zbawienia. Dziękuję wam.